No i znowu zapomniałem przeczytać rozdział z Ewangelii w poprzednim odcinku. No, to był ten, no wiecie, o Łazarzu. No ale to był taki gościu, który umarł, no i Jezus go wskrzesił. Chociaż powiem wam w tajemnicy, że wcale się z tym nie śpieszył. Normalnie mu to 4 dni zajęło. Słuchajcie, straciłem robotę, bo Jezus go wskrzesił. No ale dobra. Co my tutaj dalej mamy? <clears throat> A Jezus poszedł na Górę Oliwną. Potem znowu wcześnie poszedł do świątyni, a cały lud zszedł do niego. I usiadłszy, nauczał ich. <clears throat> I przyprowadzili do niego kobietę przyłapaną na cudzołóstwie.
Mam cię na gorącym uczynku. Idziemy na sąd.
A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego:
Panie, według prawa mojżeszowego ta kobieta powinna zostać ukamieniowana za cudzołóstwo.
Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamień. Nikt cię nie potępił?
Nie. Nikt, panie.
I ja cię nie potępiam. Idź i nie rób tego więcej.
Czajcie, jaka akcja? Obserwowałem to wszystko z okna normalnie. To, co się dzieje w Ewangelii, dzieje się również teraz. To jest po prostu nie do pomyślenia. Ja cię kręcę, ale numer. A myślałem, że się otrułem starym, starym miechem. To jednak nie to. Wyobraźcie sobie, że ja znam tę Marię. Ona czasami przesiaduje pod blokiem. A tak w ogóle myślę, że mógłbym przeprowadzić z nią wywiad i całkiem niezłą kasiorę na tym zbić. Ale jestem genialny. <laughs>
Nie wiedziałam, co się dzieje, ale wiesz, co on powiedział w ogóle?
Co?
On tak mówi, że kto jest bez grzechu, <laughs> niech pierwszy rzuci kamieniem.
<laughs> Pozamiatał tam.